Ty, kocie, a ty dlaczego zająłeś moje miejsce, co? Ja tutaj powinienem siedzieć. Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie pranka na mojej dziewczynie. Karina za dwie godziny wraca ze studii, e, będzie nam potrzebna dziewczyna, kuzyn. Dobrze, że jesteś, potrzebna nam jest dziewczyna. E, ja nagrywam film teraz.
A, no to dobrze, to akurat w samą porę jestem. Siema, tu znowu ja. Dzisiaj nagrywam razem film.
Ale nie powiedziałem, że razem nagrywamy film, tylko powiedziałem, że jest potrzebna mi twoja pomoc.
Dzisiaj jest mi, dzisiaj jest mi potrzebna moja pomoc, także o czym nagrywam film.
Dobra, kuzyn, słuchaj.
Dawaj.
Skoro już chcesz się przydać do czegokolwiek, znajdź mi dziewczynę. Potrzebna mi jest dziewczyna. Chcę zrobić pranka na Karinie, że zdradzam ją.
Ale skąd ja ci teraz dziewczynę jakąś wezmę?
No nie wiem, myśl, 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 jakąkolwiek.
Jaką, jaką dziewczynę?
Żeby była w miarę ładna, no bo Karina nie uwierzyłaby, że, że zdradzam ją z jakąś brzydką.
No to może do psychofanki zadzwonimy, ona coś chyba ogarnie, tak czy nie?
No to ty zadzwoń. Ja w międzyczasie powiem to, to widzom, okej?
Dobra, to idę po telefon, dzwonię do niej.
Okej, także tak jak słyszeliście, Karina za dwie godziny wraca ze studii e, i zastanie mnie już po prostu w łóżku z inną dziewczyną. Także jestem ciekawy jej reakcji, wy pewnie też jesteście ciekawi jej reakcji. Będę oczywiście musiał ściągnąć maskę podczas e, nagrywania tego pranka, żeby się po prostu nie zorientowała, że, <laughs> że to jest prank, no bo wiadomo, że, że nie miałbym maski na sobie. E, w każdym razie zapraszam Państwa do oglądania, będzie grubo. Okej, właśnie czekamy na psychofankę, za sekundę e, przyjdzie, bo widzieliśmy już na kamerach. E, ogarnęła nam e, dziewczynę, która po prostu będzie udawała, e, no po prostu dziewczynę, z którą zdradzam Karinę.
Elo.
Siema.
Siema.
Będzie, będziesz trochę na mnie zły.
No, czemu? Brzydka ta dziewczyna, czy co?
Nie ogarnęłam jej.
Jak nie ogarnęłaś? Przecież mówiłaś, że ogarnęłaś.
No bo... No bo teoretycznie.
Teoretycznie?
No bo uznałam, że coś będzie lepszego. No bo każda dziewczyna pisała, o tu nie mam czasu, o tu to, to się tu muszę wystroić. A ty chciałeś szybko tą dziewczynę i stwierdziłam...
No tak, no bo zaraz Karina wraca, no.
No tak, i stwierdziłam, że coś innego będzie lepsze.
Że, no.
Że nagramy z gejem.
Co? Nie, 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 to ma być prank, ale nie taki.
Tak, ale to będzie dobre, że jesteś gejem i będzie szybko z gejem. No dawaj, bez kitu. Mam naprawdę fajną osobkę.
Dawaj, to jest dobre. To zrobi wyświetlenia, dawaj.
To naprawdę, no nie bądź tak zły, ale naprawdę uznałam, że to będzie lepsze. Że te, te lafiryndy wszystkie, one nie ma czasu tutaj to.
Eee, dla mnie to jest żenujące, co oni w tym momencie aktualnie mi zaproponowali. Jesteście mega, mega, mega żenujący. Jesteście na... No nie no...
To dobre?
Dobre.
Zajebiste to jest.
Dobre to jest.
To jeżeli on mówi, że to jest dobre, to musi to być dobre.
Nie wiem, co wy o tym sądzicie. Przecież to wysłali mnie... No nie, nie ma opcji, nie ma opcji.
Nie zjedzą cię, oj tam weź. Proszę cię, on naprawdę jest zajebisty. Wiesz, jak on zajebiście zagra tą rolę? Chociaż tylko zobacz. A wiesz, jaką Kara, e, Karina będzie mieć minę? Jak się z gejem przy, przyłapie?
Dawaj, róbmy to.
Dobra, ale tylko dla widzów, nie dla was.
A ty jesteś perfekcyjnym e, aktorem.
Dobrze, dob dobrze, ale tylko i wyłącznie dla widzów, ale nie dla was.
Dobra, dawaj.
No nie spodziewałem się tego. W każdym razie dzisiaj będę prankować dziewczynę, ale w taki sposób, że zdradzam ją z gejem, tak?
Tak.
A tobie tu nie za wygodnie? Co? Dobra, Wiolka, dzwoń, bo zostało ile? pięćdziesiąt minut chyba, nie?
A ty wiesz, że on w ogóle występował w Kiss of Love? Ten, co się zakochał w dredziarzu i cię pacnął w twarz?
W sensie ten gej?
No, to był on. Wiesz o tym?
A skąd mam wiedzieć?
No to teraz ci mówię.
Za ile on?
Halo, halo, ty dalej chcesz wystąpić w odcinku? Co ci mówiłam o tym pranku, żeby zrobić na kamerzyście dziewczynę?
Ej, no, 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 dobra, no mogę, mogę, mogę.
To ty dawaj, bo to trzeba szybką akcję zrobić, bo ona będzie za pięćdziesiąt minut. Dobra, dasz radę się jak najszybciej przyjechać? O, dobra, zajebiście, to na ciebie czekamy, wysyłam ci adres w es em esie, dobra? Dobra, elo.
A co on taki chętny?
Może ma ochotę?
Ma chrapkę na ciebie.
Dobra.
Albo pewnie myśli, że będzie to dredziarz może, bo on mu się wtedy spodobał.
Dredziarz?
No, chociaż nie zdziwiłam się, gdybyś ty też.
Nie, to jest... Dobra, ja zejdę, bo to się za grubo robi chyba na mnie.
A jak myślisz, mu się spodobał? Słyszysz? Gejowi się mógł spodobać kamerzysta?
Dobra.
Jesteś podekscytowany?
Nie, nie jestem podekscytowany, tylko jestem... Dobra, no nieważne. W każdym razie chodź, chodź otworzymy.
Ale takiego pranka jeszcze nie było.
No.
Nie było takiego pranka i to jest gruby prank, ale...
O, siemanko.
Cześć, cześć, cześć.
Siema.
Siema.
Cześć, Dawid, Dawid.
Ejo.
My się już znamy, nie?
No tak, no tak, znamy się w sumie. E, słuchajcie, co mam robić?
E, słuchaj, jesteś potrzebny do tego, żeby udawać mojego chłopaka e, przed moją dziewczyną.
Teraz?
E, nie, nie teraz. Ona będzie za dwadzieścia dwadzieścia pięć minut.
Co ile?
Dopiero jak dziewczyna moja przyjdzie.
To szybko trzeba, to trzeba działać szybko.
No dobra, dobra, e, ale...
Dobra, spokojnie, rozbierz się, ja ci zaraz wszystko wytłumaczę, okej?
No dobra, spoko, dobra, dobra.
Dobra.
To może dawaj, na, najpierw do, do studia pójdźcie, czy coś on ci usiądzie na kolanach? Czy? To by było dobrze.
No dobra, ale to wy musicie mi powiedzieć, kiedy do Karina, żeby, żeby się, żeby po prostu cały czas nie siedział mi na kolanach, to po prostu jak Karina przyjdzie, a to musimy w kamerę. To chodźcie szybko kamerę schować. Wy będziecie tutaj, nie?
No, no z tobą.
Poczekaj.
Ale masz ostrość?
Weź tu usiądź na, na, na kolanach jej, bo chcę ustawić ostrość. Usiądź na kolanach.
<laughs>
Robimy to w taki sposób, że ja siadam, podejdź tutaj. Ona będzie szła, wchodzisz mi na kolana bezpośrednio. Jak chcesz zareagować? W sensie jak ona wejdzie, bo będziesz musiał jakoś zareagować.
Możemy zrobić tak w sumie, że...
Może jakoś tak, wiesz, że odskoczysz czy coś, nie?
Że ona... Tak, że ona właśnie, że ona wbija tu.
No.
E, ona tu wbija. I ja tak nagle takie... Także szybko schodzę i takie ten, a ty nagle tak jakby
To patrz, to, ja, to dobra, no to patrz.
Się przestraszysz.
reagujesz, że e, jakoś, że... Nie wiem, kurwa jak.
Dobra, to, to jestem...
Że coś mówisz, że ej, to nie tak jak myślisz, albo
Zobacz, co?
Nie,
Usiadasz, ja patrzę,
coś.
nie, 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 bo to będzie za grube.
mówię, jestem Karinka.
Tak jakby się nic nie stało. Nie musimy zachowywać się tak, jakby się nic nie stało. No ty odskakujesz po prostu, a ja, ja się tylko tak patrzę i udaję, że nic się nie stało, nie? Dobra, e, nagrywa się wszystko?
Albo udaj...
Nagrywa się.
Tak.
E, także widzimy się za chwilę po prostu w momencie, w którym e, no już będzie, będzie Karina. Wyłączam kamerę, odpalamy kamerę, jak już, jak już będziesz ją słyszeć.
No tak, tak, tak,
Dawaj.
Dobra.
tak, tak. Powiemy ci wtedy.
Słyszysz? To ona. To, to Karina. Zobacz.
Nie, nie, to wielko, to wielko.
I co?
Dobra, dawaj, przyszła. Weszła właśnie do domu.
Dobra, jakoś tak, nie?
Cześć, kochanie. Cześć wszystkim.
Siema.
Cześć.
Cześć, cześć.
Cześć, cześć.
Co tam, jakiś nowy film oglądacie?
No, statystyki sprawdzałem.
Zrobić coś do jedzenia? Jesteś głodny?
No, no możesz zrobić.
A co byś zjadł?
Nie wiem, to, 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 to co uważasz za słuszne.
No dobra, to zrobię ci coś do jedzenia, a później pokażesz mi film, tak?
Aha.
Widzieliście, jak się patrzyła?
Słuchaj, trzeba odwalić, musisz iść z kamerą do góry, nie?
Dobra, dobra, pójdę.
Weź nagraj jej reakcję. Ona pewnie będzie chciała od ciebie informacje jakieś uzyskać.
Dobra. Dobra.
Bo ja wiedziałem, że ona to zauważyła, tylko nie wiedziała, jak się zachować w danej sytuacji.
Ale myślisz, że ona wie, o co chodzi?
Myślicie, że się zorientowała, czy nie?
Ona... No sorry, to znaczy miała tak to trochę jakby to w dupie, widziała to, ale jakby, wiesz, nie wiedziała, o co chodzi.
Może pomyślała, że żartujemy albo coś.
Że po prostu, o, jakaś taka,
Dobra, dawaj, dobra, daj.
Nie, mi się, mi się wydaje, że pomyślała, że po prostu, że się, no nie wiem, że po
To...
przewidziała.
prostu albo przewidziała, albo że, że po prostu się,
Dobra, daj, to ja pójdę i po prostu się zaraz dowiemy.
że po prostu siedziałeś, no może, że wiesz, jak kolega, nie?
Może, no. No.
Chociaż tak...
Może chciałeś mi coś pokazać albo coś i po prostu tyle.
<laughs>
Dobra, dawaj.
Ciekawe, co teraz powiemy. Zobaczymy.
Dobra, masz kamerę? Pamiętaj, nagraj ją z... Ona będzie, ona po obiad robi, nagraj ją spod, spod, spod jabłki.
Dobra.
Co to w ogóle za posiedzisko tam jest? Ile tam jest osób w ogóle?
No, siedzimy sobie, po prostu. A co?
No nie wiem, no nic jest niezrobione, obiad niezrobiony, ja muszę wszystko robić. I w ogóle jest taki nieporządek straszny. A ten kolega, ja go pierwszy raz na oczy widzę, kto to w ogóle jest?
No to jest po prostu chyba kolega twojego chłopaka, jakiś bliższy.
Ale czy ja dobrze widziałam? Czy ja dobrze widziałam, on mu siedział na kolanach?
Nie, nie, nie.
Czy mi się coś przewidziało?
Nie, nie.
Faktycznie wstałam rano i jestem zmęczona, no ale bez przesady. Czyli nie siedział mu na kolanach.
Nie, nie, nie.
Dalej ją prankujemy w taki sposób, że siądziemy na jajku u góry.
No.
Ja już tam sobie ustawiłem kadr, znaczy wiem jak ustawić kadr, jak ustawić kamerę. E, jesteśmy u góry, ty siadasz na mnie na jajku i będziesz na mnie siedzieć, ale już nie schodzisz tym razem. Dopiero jak zacznie się krzyczeć na mnie, okej?
Dobra, okej.
Nie schodzisz, dopóki, e, dopóty ona nie zareaguje na to, okej?
No, spoko.
Tyle wiemy. Dobra, to chodźcie. Ja ściągam maskę i zaczynam.
Ja ta temperaturę teraz przeniosła? Co to ma być? Co wy robicie?
Co? No nic.
Co to ma być w ogóle? Jakieś jaja?
Co? A z czym problem widzisz?
Z twoim kolegą.
Ale co z moim kolegą?
Twój kolega już powinien wyjść. Do widzenia.
A dlaczego?
Masz kurtkę. Tam masz buty, do widzenia.
Mam wyjść?
Masz wyjść, bierz tą kurtkę.
No ale...
Już, już tam, tam, do widzenia.
Ej, no ale...
Buty!
Nie możesz mnie tak wywalić.
Oczywiście, że mogę.
Nie możesz.
Co to w ogóle ma być? Ubieraj się. Do widzenia. Czy jesteś poważny?
Co?
Co to w ogóle ma być? Jakieś schadzki?
Ale co?
Orientację zmieniłeś?
Nie, no co ty?
No co to ma być w ogóle? Tłumacz się natychmiast.
No nic, nic się nie stało, no co ty?
No jak się nic nie stało? Jakiś obcy typ na tobie siedzi.
No nie wiem, no jakieś... No dobra, daj spokój, no.
Co daj spokój.
No bez przesady, no po prostu usiadł to usiadł, no, kolega.
Koledzy na tobie siadają od kiedy?
No, o, o, no daj spokój, no przecież wiesz, że ciebie kocham, tak?
No, śmiem, po, śmiem powątpiewać.
Już dobrze?
No dobrze, tylko dalej nie rozumiem.
Czego?
No tego, tej całej sytuacji.
No po prostu usiadł na mnie, no i co miałem zrobić, no?
No zrzucić go, na mnie koleżanki nie siadają.
Ale nie miałbym nic przeciwko, jakby siadły.
Ko- koledzy też na mnie nie siadają.
No dobra, no nie miałbym nic przeciwko, jakby siadły. No dobra, no przepraszam, no, no może rzeczywiście powinienem go zrzucić. No dobra, no rzeczywiście, może rzeczywiście powinienem go zrzucić.
Ogarnij się.
I co, problem jest? Jak to rozwiązujemy dalej? Ona go wywaliła.
Nie wiem, ale to może on niech, niech wróci, tak? Czy...
Ty, ale no musimy po prostu jakoś ją wyrzucić stąd na chwilę.
Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Niech on wróci, zadzwoń do niego po to, żeby wrócił tutaj. Tylko najpierw będziemy musieli się jakoś jej pozbyć. Żeby, bo wiesz, że chciałem to, tą scenę w łóżku zrobić, no bo tak film się przecież nie może skończyć.
Może ja ją wezmę z tego domu, co? O, i tak będzie git i on wtedy przyjdzie.
Tak, niech oni pójdą.
No dobra, to może, że na zakupy. Ja cię wysłałem i... We, weź,
I ona przyjdzie ze mną pomóc mi.
Tak.
dzwoń do niego.
Dobra, no trzymaj.
Czekaj, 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 czekaj. Dobra. No. Halo, słuchaj, weź poczekaj, nie, jeszcze nie skończyliśmy filmu, weź poczekaj koło Biedronki, koło Biedronki, żeby ona ciebie nie widziała. E, e, poczekaj koło Biedronki, e, my po ciebie podjedziemy, okej?
Rinka! Ty, dawaj ze mną do sklepu, bo on powiedział, żebym poszła zrobić zakupy. To mi pomożesz chociaż, co? Dawaj.
No dobra, pójdę z tobą przynajmniej ochłonę po tej całej sytuacji.
No dawaj, bo jest mi lat, bo zobacz, jaką listę wziął. Ale w ogóle, w ogóle się na niego wkurzyłeś?
No a nie?
Przecież on to nic nie robił.
No jak nie? Siedział na nim.
Ale to przecież to jest jego kolega, tam myślę, że sobie trochę, trochę wyobraźnia ci za bardzo poszwankowała, co?
Wyobraźnia, chyba widziałam, co się dzieje. Dobrze, że go wyrzuciłam.
No ale no przecież kamer...
Należało mu się.
No ale przecież on nie jest homoseksualistą.
Ja na tobie nie siedzę. Nie wiem. Skąd mam wiedzieć? Nie no, faktycznie nie jest, no ale może coś mu się zmieniło.
Nie, myślę, że po prostu sobie za dużo wyobraża. Dawaj, chodź, chodź, idziemy, bo pada, wiesz?
Dobra, wyszły, słyszysz? Wyszły. E, jak to robimy? Jedziemy po niego, nie? On...
Jedziemy, tak?
Dzwoń do niej, żeby do Lidla, a nie do Biedronki. Bo go spotkają, żeby do Lidla jechały, a nie do Biedronki. Dobra. I, i od razu siadamy w Merca i jedziemy. Dobra, jesteśmy pod Biedrą, jest.
O, jest.
Nie tu, do tyłu.
Ej, dobra, ale się porobiło, słuchajcie, ja muszę zrobić na chacie, musimy to zrobić jakoś szybko.
Jak na chacie za chwilę?
No, moja mama już dzwoniła ogólnie.
Dobra, dobra, to zróbmy to w taki sposób, że po prostu od razu wbijamy na chatę i ja będę dzwonić do Wiolki, że ma już wracać z Kariną. Eee, I ona od razu wróci z Kariną i no po prostu już będziemy leżeć w łóżku, nie?
No dobra, dobra.
Okej, także za chwilę zobaczycie reakcję na e, przespanie się z chłopakiem e, w jednym łóżku przez moją dziewczynę. Będzie grubo, będzie dym. Znaczy tak myślę, że będzie dym. Jak myślisz, co zrobi?
Szczerze, no chyba będzie dym, dym będzie, no.
Dym?
Ta. Będzie grubo.
Eee, poczekaj, ustawiam kadr. Weź tam, e, jak ty masz na imię?
Dawid.
Dawid, Dawid, weź tam obok e, niego. Połóżcie się obok siebie.
Siema, mordo.
Nie wiem, przydałby chyba się statyw, bo jest, bo jest za nisko. Za ile ona będzie?
Nie wiem, zaraz powinien, znaczy ty musisz chyba zadzwonić, trzeba do nich, żeby już wracały, tak?
Dobra, wydaje mi się, że tak jest dobrze.
No, dobra.
To trzeba statyw, nie? Do góry trzeba kamerę. Tylko jak się spojrzy za siebie, to się skapnie, nie?
Dobra, nie, ona nie będzie tam patrzyła. No ale tutaj będzie, przecież ona będzie zdenerwowana, przecież pamiętaj.
No, ona, ona jak wpadnie w jakiś...
Dobra, to, to czekaj, to może po prostu za, za, za kotarą skitramy, nie?
No, no, tak.
Kamerę. Dobra, dobra, okej.
Gdzie jesteście? Wróciłyśmy.
Kochani, wróciłam! Gdzie jesteście?
Ty, ludzie są na górze, Boże. Oni znowu odwalają.
Jak zwykle. Słyszysz? Co to ma być? Co to ma być?
Co?
Zdradziłeś mnie!
Ja cię...
Zdradziłeś mnie z chłopakiem!
Ja ciebie zdradziłem?
Czemu mnie zdradziłeś z chłopakiem? Jak mogłeś mi to zrobić?
Ja ciebie nie zdradziłem, no co ty?
Zdradziłeś mnie, jak mogłeś mi to zrobić?
No nie zdradziłem cię!
Zmarnowałeś całe życie mi...
No mówię ci, że cię nie zdradziłem!
Całe życie mi zmarnowałeś!
No mówię ci, że cię nie zdradziłem!
Całe życie!
Nie, nie zdradziłem cię, no, no mówię ci, że cię nie zdradziłem, on po prostu leżał obok!
Całe życie mi zmarnowałeś! Zmarnowałeś mi całe życie! Jak leżał?
No leżał!
Nago!
No i co? Jak nago, jak bez koszulki tylko leżał, no co ty dajesz?
No bo...
No nie zdradziłem cię, no mówię ci, że cię nie zdradziłem.
Zdradziłeś mnie. Co...
No, no, no uspokój się, no!
Co mi zrobiłeś? Zdradziłeś mnie, upokorzyłeś mnie! Przede wszystkim czemu się śmiejesz? Czemu? Do kogo ty machasz? Co to ma być? Co wy nagrywacie, jak mnie zdradza?
Siema!
Prank!
Jaki prank?
Prank, zostałaś sprankowana.
Cały dzień prank?
To jest żarcik.
No superowy, naprawdę!
Naprawdę uwierzyłaś, że on jest gejem?
Tak to wyglądało.
Bo tak to miało.
Naprawdę prank?
No tak, no, no, no nie widzisz, że z kamerą stoi?
I co z tego może tutaj nagrywacie nie wiadomo co?
Dobra, Dziękuję wam za obejrzenie tego filmu. Oni aktualnie no, rozmawiają chyba na dole. Jesteście na dole wszyscy?
Jesteśmy.
I co? Jak się podobał prank?
Nic, nie odzywaj się do mnie.
Nie podobał się prank?
Nie odzywaj się do mnie.
Czemu?
Bo nie.
Nie podobał ci się prank?
Nie, nie podobał mi się prank.
Ale czemu? No zajebisty był.
Nie było nic w tym śmiesznego.
No jak nie?
Nie.
Czemu ci się nie podobał?
Bo nie.
To był tylko żart, nie obrażaj się.
Nie jestem obrażona.
A, a może, może to nie był prank?
No właśnie, chyba tak.
<laughs> Nie no, był, był. Spokojnie. A co to za woda? Fit teraz próbujesz być?
Tesco. Fit zawsze pije wodę. Nic więcej.
Dobra. Eee, cóż, dziękuję Państwu za obejrzenie tego filmu. Widzimy się już wkrótce w następnym odcinku. A ty, psychofanka?
Co tam? Udał się prank.
Udał się, myślisz?
Widzisz? Mówiłam ci, że on będzie dobry i że to będzie lepsze niż by była dziewczyna. Nie uważasz? Posłuchaj się mnie czasem, mam dobre rady.
A ona, ale ona jest wkurzona teraz na mnie.
No dobra, ale myślę, że bardziej by wkurzona byłaby, jakby jakaś dziewczyna była z tobą w łóżku, nie myślisz? Niż z jakiegoś chłopaku.
Ale nie, już gada, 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 gada chyba z nim, nie?
Co?
Gada z nim. Dobra. <laughs> Chyba może sobie koleżankę <laughs> znalazła. Dobra, w każdym razie e, widzimy się już w następnym odcinku. Do zobaczenia Państwu.
A.